Witam Was serdecznie, kochani, wszyscy skarbnicy przede wszystkim, ale członkowie zarządu lub ktokolwiek natyka się na ten film, a być może został skarbnikiem, zostanie. Dziś chciałbym Wam pokazać kolejne narzędzie. Znacie już książkę skarbnika, tu się pojawia przebitka i w tej wersji nieco prostszej, w tej wersji trudniejszej z tymi wszystkimi, i dziękuję oczywiście w tym miejscu za komentarze, że fajne narzędzie, z tymi wszystkimi rozwijanymi, zgrupowanymi formami, które Wam prezentowałem w tym filmie, więc tam wskoczcie, zobaczcie. To znacie. Oczywiście kolejne narzędzie, które dzisiaj chciałbym Wam pokazać, dotyczy obrotu kasowego. Dlaczego obrotu kasowego? Bo oczywiście jak nie jesteście niedużą jednostką, to tą sekcję obrotu kasowego możecie sobie wybrać i ją sobie poprowadzić. Ja oczywiście już uciekam w narożnik i co najważniejsze, słuchajcie, to co jest istotne w tym, to wiecie doskonale, że jeżeli jesteście niedużą jednostką i tych obrotów kasowych nie ma dużo, to możecie tą sekcję potraktować jako klasyczny raport kasowy. Jedno z pytań, które miałem na filmie, a jak zapisać sobie na tej książce wypłatę z konta i wpłatę do kasy, tak samo jak i wypłatę z kasy i wpłatę na konto. No to tutaj będzie ta odpowiedź. Przede wszystkim pamiętajcie, jak robiliśmy, że tutaj był teoretycznie bilans otwarcia. To jest ta wersja książki, kiedy macie już tutaj zdefiniowane jako bilans otwarcia, numer dowodu oczywiście tutaj i wpisujemy, że mamy na kasie 1000 zł. Oczywiście tutaj się Wam pojawia komentarz, że należy wpisać taki stan, jaki macie, czyli wprowadzić stan faktyczny. No i umówmy się, że mamy 1000 zł na kasie. I oczywiście może troszkę to powiększę, żeby nam przynajmniej ten kawałek było widać. Wiecie doskonale, że od razu automatycznie robi nam się sprawozdanie finansowe. Tutaj jedną rzecz, którą muszę Wam powiedzieć, musicie najlepiej stosować tak zwaną zasadę czystości obrotu. Co to jest czystość obrotu? Czystość obrotu to taka sytuacja, gdzie zakładam, że teraz na przykład 500 zł chcę wypłacić z banku i przyjąć do kasy. Czyli teoretycznie na dzisiaj dysponujemy 2000 zł, bo 1000 zł mamy w kasie, 1000 zł mamy na rachunku bankowym. No i oczywiście chciałbym to wypłacić. Dzisiaj mamy, dajmy na to 2024 02 24. O właśnie, 24 24. Zakładam, że macie wyciąg bankowy, będziecie tym dokumentować. Gdybym napisał tutaj oczywiście, że to jest któryś tam z kolei wyciąg bankowy na przykład, no i napisałbym wypłata Wypłata gotówki. I gdybym standardowo zadziałał, czyli no, nawet tak na chłopski rozum chciałoby się powiedzieć, no to napisałbym tutaj 500 jako wypłatę z kasy. Natomiast to jest istotne. To jest tak pomyślane oczywiście, że słuchajcie, przede wszystkim polega to na tym, że automatycznie to 500 zł powinno być rozpisane. W jaki sposób już to przenosi się do sprawozdania, że te 500 zł to są teoretycznie jakieś nasze przyszłe koszty w naszej jednostce. Więc żeby to uprościć i ułatwić, musicie zadziałać najlepiej czystością obrotu, czyli nie robić rozchodu, mówiąc tak bardzo po księgowemu, na czarno, tylko wprowadzić minus 500 zł na przychodzie. Oczywiście stan kasy zrobi wam się 500, natomiast oczywiście jeżeli tutaj tego samego dnia przyjmujecie, przynosicie i zastosowalibyście raport kasowy, dajmy na to, czyli 2024 0224, oznaczymy to jako raport kasowy. Oczywiście tutaj nie bawmy się w drobne rzeczy i zadziałajmy, że przychód będzie równał się 500 zł. I teraz zobaczcie, teoretycznie w banku mam 500 zł, natomiast w kasie mam 1500 zł. Po co jest ten zapis ujemny na obrotach bankowych, a dodatni na obrocie kasowym? Tylko po to, żeby w sprawozdaniu już, które wam się przenosi, nie dublowały wam się obroty. Żebyście nie musieli tego rozpisywać na poszczególne elementy. Bo dajmy przykład. Teraz macie do zapłaty i teraz możecie zapłacić gotówką, przelewem i teraz macie coś do zapłaty gotówką. No, musicie jechać do sklepu strażackiego kupić sorbent, musicie kupić, nie wiem, coś z armatury strażackiej. Nie zawsze wszędzie chcą dawać przelewy i tak dalej. No powiedzmy, potrzebujecie tysiaka, żeby coś zapłacić. I teraz oczywiście uczynicie to, moglibyście w tym samym zrobić, ale zakładam, że byłby to przyszły czas, również płacilibyście, dokumentowalibyśmy to raportem kasowym, no i musielibyśmy wydać tysiaka z tego wszystkiego. Wydajemy tysiąca, ale musimy już oznaczyć w naszej książce skarbnika, żeby zagrało nam sprawozdanie finansowe, że mamy koszty 1000 zł, no i to wyszczególnienie musielibyśmy tutaj pokazać, czyli coś, co skutkowałoby tym, że musimy wydać i oznaczyć właściwie nasz 1000 zł. Żeby nam było łatwiej, szybciej i prościej, to uznajmy, że to nasze 1000 zł przeznaczamy na materiały. Otworzymy sobie w tych materiałach, napiszemy oczywiście, że wydajemy 1000 zł i wydajemy, żeby tam nam się tutaj ładnie zrobiło na zakup sprzętu i umundurowania strażackiego. Dzięki temu będziemy mieli oczywiście zgodność z tym, że mamy kosztów 1000, wydatków 1000 i przede wszystkim nie dublują nam się obroty związane z pobraniem gotówki z rachunku bankowego i wpłacenia go do kasy. Więc jakby odpowiadając na pytanie, które tutaj się pojawiło jako komentarz pod tym filmem, znaczy pod filmem dotyczącym książki skarbnika, czyli najprościej to zapisać kwotą ujemną. Dlatego, że jeżeli zrobicie klasyczny rozchód, no to generalnie dublują nam się obroty, dałoby się to zrobić, ale oczywiście trzeba minusować to. Ten arkusz jest dość prosty, nie, tak jak powiedziałem na poprzednim filmie, nie bawiłem się tutaj w kwestię jakichś zaawansowanych formuł, bo uważam, że nie ma to znaczenia. W związku z powyższym tutaj wstawiłbym kwotę ujemną. Kwotę ujemną i dzięki temu mamy zapewnioną zgodność. Oczywiście, jeżeli chciałbym to zrobić w drugą stronę, czyli generalnie na zasadzie bardzo podobnej, czyli teraz tak na dobrą sprawę chciałbym z naszego obrotu kasowego, czyli z kasy, wpłacić na rachunek bankowy. Czy oczywiście zdokumentuję to raportem kasowym. Trochę już zapraszam Was do następnego filmu, bo to rozdziele obiecałem sobie, że nie będą dłuższe niż 10 minut. Również oznaczam jako raport kasowy. I w tym raporcie kasowym, wiecie doskonale, zadziałam w sposób identyczny. Zrobię minus 500 zł na przychodzie, czyli w kasie mam 0 i tego samego dnia, czyli umówmy się, oczywiście to jest niedziela, ale to nie ma znaczenia oczywiście, będziemy mieli wyciąg bankowy i te 500 zł po prostu wpłacimy. 500 zł wpłacimy, czyli generalnie mamy 1000 zł już w banku. Zobaczcie, co to powoduje. Nie powoduje to żadnych dodatkowych obrotów do sprawozdania finansowego. Nie miesza nam się, ponieważ zmieniamy tylko, chciałby się powiedzieć, stan skupienia. Tutaj mamy formę gotówkową, tutaj mamy formę bezgotówkową. Oczywiście to, co znacie i wiecie już z poprzedniego filmu, co jest pod tabelą. Pod tabelą jest pewien sprawdzalnik i ten sprawdzalnik właśnie sprawdza nam nasze obroty, bo zobaczcie, my nie wytworzyliśmy nowej, dodatkowej gotówki. Nowej dodatkowej gotówki nie wytworzyliśmy, nie wprowadziliśmy. W zasadzie jedynym naszym wydatkiem to jest ten nasz 1000 złotych, który przeznaczyliśmy na zakup umundurowania strażackiego. My tylko obróciliśmy tymi pieniędzmi. I teraz, żebyście sobie nie dublowali roboty, zachęcał was będę, oczywiście, jeżeli będziecie korzystać z tego narzędzia, do posługiwania się tak zwanym, to się powiedzmy fachowo w języku księgowym nazywa stornem czarno-czerwonym, czyli w pewnym zakresie działamy kwotą ujemną i wprowadzamy plus, automatycznie redukując obrót. Pamiętajcie, my ciągle mamy w tym naszym przykładzie tą kwotę 500 zł, którą zmniejszamy i zwiększamy. I teraz zobaczcie, gdybym chciał zadziałać odwrotnie, czyli zamiast tego 500 zł wywołamy ten sam skutek, tylko że w rozchodzie wpiszę 500 zł, w rozchodzie wpiszę 500 zł i tutaj zamiast w przychodzie na minus, tutaj wpiszę, teoretycznie, zobaczcie, osiągamy to samo. Nie mam żadnych pieniędzy na koncie, nie mam żadnych pieniędzy, przepraszam, w kasie, bo je wypłaciłem, jak również spowodowałem rozchód, czyli wypłatę z konta, tylko co się dzieje? Niestety tutaj dublują się nam obroty. Oczywiście w końcówce roku nie ma to znaczenia, trzeba byłoby o tym pamiętać, że tutaj zrobiliśmy obrót. Dość często robicie zbiórki, sprzedajecie złom, robicie jakieś pikniki strażackie, macie jakieś wpłaty cegiełkowe. To oczywiście tutaj to nie jest błąd, słuchajcie, że zapisujemy operację kwotą ujemną. Żeby nie przeginać, mija 10 minut. To jest odpowiedź na pytanie, w jaki sposób poprowadzić książkę skarbnika, tak żeby nie dublować sobie obrotów. A teraz już Cię zaproszę na kolejny film, który dotyczył będzie raportu kasowego i tutaj się pojawia link do filmu.